Zima w Polsce nie odpuszcza, więc kontynuujemy odczyty zużycia gazu w domach naszych użytkowników, w domach uczestników Bitwy o Gaz. Sprawdzamy codziennie, ile gazu ubyło z ich zbiorników i na tej podstawie określamy, jakie mają zużycie i ile to kosztuje. No i zaczynamy od pana Przemysława, który jest niekwestionowanym liderem w dużym zużyciu gazu, co nie jest mile widziane w naszym konkursie. No ale pan Przemysław od drugiego stycznia zużył sto czterdzieści cztery litry i kosztowało go to dwieście osiemdziesiąt dwa złote. Wiceliderem w naszej klasyfikacji jestem ja, ponieważ zużyłem prawie tak samo dużo gazu. Mój zbiornik pokazuje, że zużyłem sto trzydzieści pięć litrów od drugiego stycznia. I co to oznacza? No, że koszt tego ogrzewania wyniósł mnie dwieście pięćdziesiąt złotych. Od drugiego stycznia do dzisiaj, do siódmego stycznia zapłaciłem za ogrzewanie dwieście pięćdziesiąt złotych. A najmniej gazu zużyli pan Dawid i pan Jacek, którzy w swoich domach zużyli zaledwie pięćdziesiąt cztery litry, czyli za okres największych mrozów, za sześć dni największych mrozów zapłacą około stu pięciu złotych za ogrzewanie. Czy to dużo? No nie sądzę, ale bardzo chętnie posłucham, jakie są Wasze opinie. Dajcie znać w komentarzach. Jeżeli chcecie zobaczyć kolejne wyniki i chcecie zobaczyć, jak będzie przebiegała ta rywalizacja w czasie, koniecznie zostawcie suba, lajka, zostawcie coś po sobie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Tymczasem hej!